Jaś i Małgosia. W opracowaniu Bogusława Michalca według baśni braci Grimm. Na skraju wielkiego lasu mieszkał sobie wdowiec wraz z dwójką dzieci. Chłopczyk miał na imię Jaś, a dziewczynka Małgosia. Ojciec pracował przy wyrębie lasu, a dzieci pomagały mu w domu. Pewnego razu dzieci postanowiły zrobić ojcu niespodziankę. Nazbieramy w lesie grzybów i zrobimy pyszne danie, zawołała Małgosia. Ruszyli w las, śpiewając piosenkę o ptaku, który zamienił się w słoneczny promień. Szli, szli, aż ścieżka zgubiła się między wysokimi trawami. Wszystko tu było inne i dziwne. Nawet napotkana chatka nie przypominała znanych im domów. Ściany były z piernika, a komin ze słodkich ciasteczek. Musimy tu przenocować, zdecydował Jaś, ułamując sobie kawałek piernikowego ciasta. Było przepyszne. Spróbuj, Małgosiu, powiedział i podał siostrze serce z białą, lukrową polewą. Nie zdążyli przełknąć ostatniego kęsa, gdy zaskrzypiały drzwi posypane makiem i z chatki wyskoczyła czarownica. Mam was! Krzyknęła i wrzuciła dzieci do dużego worka. Co teraz z nami będzie? Zapłakała Małgosia. A czarownica, która usłyszała płacz dziewczynki, roześmiała się grubym głosem. Ty będziesz moją posługaczką, a twojego braciszka zjem w niedzielę. Cóż miała zrobić biedna dziewczynka? Dzień w dzień ciężko pracowała, by spełniać zachcianki czarownicy. Sprzątała kuchnię, gotowała jedzenie, a wieczorami cerowała chustki swojej nowej pani. Mijały dni, a pomoc nie nadchodziła. Któż mógłby zaglądać na takie pustkowie? Małgosia pomyślała o swoim losie i srebrzysta łza wpadła do garnka, w którym gotowała się zaczarowana potrawa z żabich udek. Co wieczór Baba Jaga przychodziła do klatki, w której trzymała Jasia i dawała mu 3 cukierki o maślanym smaku, żeby go podtuczyć. Co mi po takiej chudzinie? Mówiła. Na niedzielę chcę mieć porządny obiad. W niedzielne popołudnie czarownica nastawiła na palenisku duży kocioł z wodą. A kiedy wrzuciła do gotującej się wody wszystkie zaczarowane przyprawy, otworzyła klatkę i podprowadziła Jasia do paleniska.
Chwileczkę, zawołała nagle Małgosia. Zapomniałaś posolić wodę. A kiedy Baba Jaga nachyliła się nad kotłem, Małgosia chwyciła miotłę i wepchnęła czarownicę do wielkiego garnka. Nareszcie byli wolni. Tato długo ściskał Jasia i Małgosię, uradowany, że dzieci są całe i zdrowe. A potem poprosił, by obiecały, że już nigdy, ale to naprawdę nigdy, nie wyruszą same do nieznanych zakątków lasu.